Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich zgromadzonych w trybie zdalnym. Niniejszym otwieram 13. sesję Rady Gminy Dębno w roku 2020. Witam przybyłych gości, to jest pana wójta Wiesława Kozłowskiego.
Dzień dobry Państwu.
Panią skarbnik Barbarę Armatys. Pana zastępcę Jacka Szklarza.
Dzień dobry, witam.
Witam panie i panów radnych, witam również pracowników Urzędu Gminy Dębno. Informuję, że transmisja sesji jest zamieszczana na serwisie YouTube. Oczywiście jest ona przekazywana w takim trybie, w jakim jesteśmy, czyli w trybie zdalnym i takie nagranie w takim kształcie będzie zamieszczone na serwisie YouTube. Przystąpienie do obrad jest tak, jakbyśmy byli na sali narad, jest równoznaczne ze zgodą na udostępnienie wizerunku. Administratorem danych jest pan Łukasz Franczyk jako inspektor. Dane są przechowywane stosownie do przepisów w Urzędzie Gminy Dębno. Zostali Państwo zresztą o tym uprzedzeni też w powiadomieniach. Mieszkańcy, z uwagi, że to jest tryb zdalny, również w odpowiedni sposób są informowani, tak aby gdyby byli zainteresowani, mieli możliwość uczestniczenia również w tym trybie w obradach Rady Gminy Dębno. Szanowni Państwo Radni, abyśmy mogli procedować, bardzo proszę o potwierdzenie swojej obecności przez naciśnięcie przycisku kworum i stwierdzimy wtedy prawomocność obrad. Na swoim ekranie widzę, że są wszyscy obecni, ale bardzo proszę tutaj wsparcie techniczne o potwierdzenie, że to, co widzę, jest zgodne z prawdą.
Brakuje czterech radnych, pan Ciuruś, pan Piwowarski i pan Gruszkowski. Wszyscy są obecni.
Dziękuję bardzo. Po potwierdzeniu obecności stwierdzam prawomocność obrad. W związku z tym możemy przystąpić do realizowania porządku obrad. Porządek wraz z materiałami na sesję został Państwu przesłany, natomiast jeżeli są wnioski co do porządku, bardzo proszę o ich zgłaszanie. Proszę bardzo, pan wójt.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, składam wniosek zgodnie z paragrafem 30 ust. 2 podpunkt 1 Gminy Dębno o wprowadzenie dwóch projektów uchwał na dzisiejszą sesję. Pierwszy projekt jest to zmiana uchwały nr 2 łamane na 141 na 2004 Rady Gminy Dębno z dnia 28 Kwietnia 2024 roku w sprawie ustalenia zasad wynajmu oraz polityki czynszowej dla lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu gminy Dębno. I drugi projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości. Jest to projekt numer 4. Obydwa projekty uchwał zostały omówione na komisjach i pozytywnie zaopiniowane. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wobec wniosku pana wójta bardzo proszę o przygotowanie głosowania w sprawie tych dodatkowych dwóch projektów. Najpierw projekt numer 3, uchwała dotycząca wynajmu. Kto z Państwa jest za tym, aby wprowadzić tę uchwałę do porządku, proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. Jednogłośnie wprowadzone do porządku. I kolejne głosowanie w sprawie projektu numer 4, drugi z dodatkowych projektów w sprawie nabycia nieruchomości. Również proszę o przygotowanie głosowania. Kto z Państwa jest za wprowadzeniem tego projektu do porządku? Proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, jednogłośnie. I wobec powyższego proszę o przygotowanie głosowania w sprawie przyjęcia porządku obrad uzupełnionego o te dwa dodatkowe projekty. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku dzisiejszych obrad? Proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Porządek został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego. To jest przyjęcie protokołu z sesji numer 12 z 27 listopada. Informuję, że do treści protokołu, projektu protokołu nie wpłynęły żadne pisemne wnioski co do ewentualnej jego zmiany. Wobec tego proszę o przygotowanie głosowania w sprawie przyjęcia tego protokołu. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z sesji numer 12? Proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Protokół przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego. Wnioski i zapytania do zaproszonych gości.
Nie widzę żadnych zgłoszeń w tym punkcie. W związku z tym przechodzimy do punktu piątego. To jest informacja przewodniczącego Rady o pracy w okresie między sesjami. Informuję, że praca ta dotyczyła podsumowania poprzedniej sesji, czyli sesji numer 12, przygotowania sesji dzisiejszej. Uczestniczyłem wraz z Państwem w połączonym posiedzeniu Komisji Finansów oraz Komisji Bezpieczeństwa. Pisma, które w tym czasie wpłynęły do Biura Rady, zostały Państwu przedstawione i omówione na komisji, o której przed chwilą wspomniałem. Jeżeli są jakieś zapytania do mnie w kwestii tego sprawozdania, bardzo proszę o ich zgłaszanie. A jeżeli nie ma, to bardzo proszę o zabranie głosu przez panią przewodniczącą Komisji Finansów i krótkie sprawozdanie z dzisiejszego posiedzenia Komisji Połączonych.
Szanowni Państwo, Komisja odbyła jedno wspólne posiedzenie razem z Komisją Prawa Bezpieczeństwa Porządku Publicznego Ochrony Środowiska. W trakcie tej komisji zostały omówione projekty uchwał na sesję, które zostały zatwierdzone w 100% za. W uwagach i wolnych wnioskach padły tam zapytania dotyczące dróg gminnych i ewentualnego przejęcia terenów nieuregulowanych na własność przez gminę. Stosowne sprawozdanie w formie pisemnej przedstawię w Biurze Rady w najbliższym czasie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma pytań, innych też, jak sądzę, nie było posiedzeń. Możemy przejść do kolejnego punktu. To jest informacja wójta o pracach w okresie między sesjami w zakresie realizacji uchwał. To sprawozdanie również mają Państwo tutaj załączone w porządku. Oddaję głos panu wójtowi.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, w okresie objętym sprawozdaniem odbyła się jedna sesja w dniu 27 listopada bieżącego roku, na której podjęto 9 uchwał. Wszystkie uchwały w nieprzekraczalnym terminie 7 dni zostały skierowane do odpowiednich organów, jakimi są wojewoda małopolski, a w zakresie to jest odnośnie zgodności z prawem, a odnośnie zgodności z prawem finansowym do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie. Uchwały stanowiące akt prawa miejscowego przesłano do publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Uchwały również zostały zamieszczone na stronie internetowej Jednolitej Informacji Publicznej Urzędu Gminy, jak również na tablicy ogłoszeń. Jeżeli chodzi o pierwszą uchwałę, jest to uchwała numer 12 bieżącego roku w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Dębno została ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego pod pozycją 7468 w dniu 2 grudnia bieżącego roku. Wejdzie w życie z dniem 17 grudnia bieżącego roku. Kolejna uchwała nr 12/266 również z 27 listopada bieżącego roku w sprawie przyjęcia programu współpracy gminy Dębno z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule 3 ust. 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie na 2021 rok weszła w życie z dniem podjęcia. Kolejna uchwała nr 12/267 z bieżącego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia strategii rozwoju gminy Dębno na lata 2021 do 2030 oraz określania szczegółowego trybu i harmonogramu opracowania projektu strategii, w tym trybu konsultacji, weszła w życie z dniem podjęcia. Uchwała nr 12/268 z dnia 27 listopada w sprawie określania szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną przez właścicieli nieruchomości opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi została ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego pod pozycją 7469 w dniu 2 grudnia, wejdzie z życiem dnia 17 grudnia bieżącego roku. Uchwała nr 12/269 w sprawie przystąpienia gminy Dębno do programu Wspieraj Seniora na 2020 rok weszła w życie z dniem podjęcia. Uchwała nr 12/270 również z 27 listopada bieżącego roku w sprawie zmiany uchwały budżetu gminy Dębno na 2020 rok została ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego pod pozycją 7467 w dniu 2 grudnia, weszła w życie z dniem podjęcia. Uchwała nr 12/271 również z 28 listopada bieżącego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dębno na lata 2020-2035 weszła w życie z dniem podjęcia. Kolejna uchwała 227 z dnia 27 listopada w sprawie wydania zgody na zawarcie kolejnych umów dzierżaw weszła w życie z dniem podjęcia. I ostatnia uchwała nr 12/273 z dnia 28 listopada bieżącego roku w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości weszła w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeżeli mają Państwo pytania do Pana Wójta, to bardzo proszę o ich zgłaszanie. A jeżeli nie, to przechodzimy do punktu ósmego, interpelacje i zapytania radnych. Takich zapytań ani interpelacji nie przedłożono do tej pory i również w tej chwili widzę, że nie ma. W związku z tym przechodzimy do punktu dziewiątego. To jest podjęcie uchwał. I tak przystąpię do odczytania projektu numer 1. Uchwała numer 13 274 2020 Rady Gminy Dębno z dnia 14 grudnia 2020 roku w sprawie zwolnienia w części z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi kompostującymi bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym na terenie gminy Dębno. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach Rada Gminy Dębno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się zwolnienie w części z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi kompostujących bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym na terenie gminy Dębno w wysokości 1 zł od osoby miesięcznie od obowiązujących stawek za gospodarowanie odpadami komunalnymi ustalonymi odrębną uchwałą Rady Gminy Dębno. Paragraf drugi. Warunkiem częściowego zwolnienia z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, o którym mowa w paragrafie pierwszym, jest złożenie informacji przez właściciela nieruchomości o posiadaniu kompostownika przydomowego w deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz kompostowaniu w nim bioodpadów stanowiących odpady komunalne. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Dębno. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego z mocą obowiązującą od dnia 1 stycznia 2021 roku. Czy mają Państwo ewentualne zapytania lub uwagi co do treści tej uchwały?
Można?
Proszę bardzo.
No ja mam tylko takie formalne pytanie, czy do złożenia tej informacji przez właściciela nieruchomości są jakieś konkretne druki, czy to ma być tylko i wyłącznie przez niego sformułowane, jeżeli by był ktoś zainteresowany?
I panie zastępco, bo widzę, że pan się zgłasza do odpowiedzi i już panu udzielę głosu. I drugie jeszcze, czy parametry kompostowników są określone w jakichś odrębnych przepisach, czy to jest na zasadzie nawet samodzielnego wykonania kompostownika i zgłoszenia go?
To ja odpowiadam, panie przewodniczący, jeżeli mogę, nie wiem, włączyłem. Tak, jest taki zapis, jak państwo radni przypominają sobie, podejmowaliśmy już uchwałę o przyjęciu tej deklaracji i tam trzeba złożyć aktualizację tej deklaracji i wyliczyć tą kwotę, także to są nie specjalne oświadczenia, tylko to jest sprawę tutaj wyjaśnia deklaracja, czyli składa się nową deklarację. Dziękuję. A tutaj jeżeli chodzi o parametry, widzę tam pracownika, panią Sylwię Płachno.
To bardzo proszę.
Jeśli chodzi o sam kompostownik, to nie ma określonego wielkości i nie deklaruje tutaj mieszkaniec, właściciel nieruchomości, jaką wielkość będzie posiadał tego kompostownika. Aczkolwiek tutaj ostatnio na poprzedniej sesji w regulaminie utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Dębno był zapis o kompostowaniu. Mogę przypomnieć, że kompostowanie na terenie własnej nieruchomości odpadów zielonych, przy czym bioodpady stanowiące odpady komunalne można składować w kompostownikach przydomowych na terenie własnej nieruchomości. Przez kompostowanie rozumie się przetwarzanie odpadów organicznych przy wykorzystaniu drobnoustrojów na naturalnej zasadzie zamkniętego obiegu materii w środowisku przy zachowaniu odpowiedniego stopnia wilgotności i dostępu powietrza oraz przy obecności mikroorganizmów, głównie bakterii, grzybów i niektórych bezkręgowców, dżownic. Kompostowanie bioodpadów stanowiących odpady komunalne prowadzi się w szczególności w gotowych kompostownikach ogrodowych, drewnianych kompostownikach o budowie ażurowej wykonanych z desek lub zaimpregnowanych belek ułożonych tak, aby zapewnić dostęp powietrza do warstw kompostu w formie pryzmy, gdzie materiał biodegradowalny układa się warstwowo. Kompostowanie bioodpadów stanowiących odpady komunalne nie prowadzi się w dołach lub zbiornikach betonowych ograniczających dostęp powietrza. Jedynie tutaj takie warunki musi spełnić nam kompostownik.
No, dziękuję bardzo. Myślę, że to wbrew pozorom też istotna informacja, żeby ona ponownie wybrzmiała i podejrzewam, że tutaj to, co pyta pan Marek, istotne będzie po prostu, żeby mieszkańcom we właściwej formie przekazać taką informację.
Tak.
Być może byłoby jakimś, jak będą nowe harmonogramy wywozu śmieci, to taka gdzieś informacja nawet wydrukowana na harmonogramie byłaby dla mieszkańców pomocna i byłaby takim, powiedzmy, jednoznacznym wskazaniem, jak to ma właściwie wyglądać. Albo takie.
Znaczy na harmonogramach już pewnie to nie będzie możliwe, bo firma już rozwozi. Także osobną informację tutaj będziemy przygotowywać, która będzie przekazana do mieszkańców.
No ale też jesteśmy na progu nowego przetargu i nowej umowy za kilka miesięcy wprawdzie, ale również, więc tam będzie ten etap, kiedy ewentualnie będzie można, już będziemy wiedzieć, jak to przebiega w praktyce i jak to mieszkańcy wiedzą. Ewentualnie będzie możliwość wtedy uzupełnienia takiej informacji.
Będziemy aktualizować informacje.
Dziękuję bardzo za te uzupełnienia. Jeżeli nie ma dalszych pytań, to przechodzimy do głosowania w sprawie tej uchwały. Proszę o przygotowanie elektronicznego głosowania.
Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku podniesienie ręki. Kto z Państwa jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego projektu. To jest projekt numer 2. Jest to uchwała numer 13 275 z 2020 Rady Gminy Dębno z dnia 14 grudnia 2020 roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Dębno na 2020 rok. Na podstawie ustawy o finansach publicznych oraz ustawy o samorządzie gminnym Rada Gminy Dębno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w planie dochodów budżetu Gminy Dębno na 2020 rok zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetu Gminy Dębno w roku 2020 zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Dokonuje się zmian planowanych kwot wydatków majątkowych z budżetu Gminy Dębno w roku 2020 zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wskutek zmian określonych w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały stan budżetu Gminy Dębno na rok 2020 obejmuje łączną kwotę planowanych dochodów budżetu w wysokości 78 881 521 zł i 32 grosze z podziałem na dochody bieżące i majątkowe jak poniżej, łączną kwotę planowanych wydatków w wysokości 82 721 294 zł i 27 groszy, również z podziałem na wydatki bieżące i majątkowe jak poniżej. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Dębno. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia oraz podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Czy do treści tej uchwały mają Państwo zapytania lub uwagi? Nie widzę. Uchwała zresztą tak jak poprzednie była omawiana na komisji. Proszę o przygotowanie głosowania w sprawie tej uchwały. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do projektu numer 3, czyli pierwszego z dodatkowych. Jest to uchwała numer 13 276 2020 Rady Gminy Dębno z dnia 14 grudnia 2020 roku w sprawie zmiany uchwały nr 2 141 2004 Rady Gminy Dębno z dnia 28 kwietnia 2004 roku w sprawie ustalenia zasad wynajmu oraz polityki czynszowej dla lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu Gminy Dębno ogłoszonej w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego z 2004 roku. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o ochronie praw lokatorów w mieszkaniowym zasobie gminy i o zmianie kodeksu cywilnego Rada Gminy Dębno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwałę nr 2 141 2004 Rady Gminy Dębno z 28 kwietnia 2004 roku w sprawie ustalenia zasad wynajmu oraz polityki czynszowej dla lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu Gminy Dębno ogłoszonej w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego w 2004 roku.
Paragraf 13 otrzymuje brzmienie. Ustala się, że oddawanie w najem lokali o powierzchni użytkowej przekraczającej 95 m2 może następować w drodze przetargu publicznego, ustalając stawkę wywoławczą w wysokości 150% stawki czynszu podstawowego z uwzględnieniem czynników podwyższających lub zmniejszających określonych w zasadach polityki czynszowej, o ile lokale te nie są niezbędne do zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych osób, których wniosek o najem lokalu mieszkaniowego zasobu gminy został przyjęty do realizacji. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Czy do treści tej uchwały mają Państwo zapytania lub uwagi? Nie widzę. Wobec tego proszę o przygotowanie głosowania w sprawie projektu numer 3. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do projektu numer 4. Jest to uchwała numer 13277 2020 Rady Gminy Dębno z dnia 14 grudnia 2020 roku w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy wprowadzającej przepisy o samorządzie terytorialnym i ustawy o pracownikach samorządowych. Rada Gminy Dębno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na nabycie przez Gminę Dębno następujących nieruchomości. Są to działki w miejscowości Łysa Góra o numerze 482 oraz 567/2, powierzchnia działek oraz numery ksiąg wieczystych zamieszczone w treści uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Tak jak to było mówione, jest to kwestia regulacji dróg, którą realizujemy systematycznie na terenie gminy. Czy do treści tej uchwały mają Państwo zapytania lub uwagi? Nie widzę. Wobec tego proszę o przygotowanie głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała podjęta jednogłośnie. Wobec tego część uchwałodawczą mamy zamkniętą. Przechodzimy do punktu numer 10. To jest zapytania i wolne wnioski. Jeżeli takowe są, to proszę o ich zgłaszanie. Pani Ewa Paneta, bardzo proszę o zabranie głosu.
Teraz mnie słychać? Szanowni Państwo, chciałam tylko krótko pogratulować Panu Wójtowi kolejnego skutecznego sięgania po środki unijne, a ponieważ znaczna część tych środków już po raz drugi dotyczy mieszkańców Sufczyna, więc myślę, że w imieniu miejscowości bardzo dziękuję za kolejne paręset złotych, które spowodują, że miejscowość będzie gonić te opóźnienia, które były w poprzednich latach, będzie piękniejsza, będzie lepiej i wygodniej się mieszkańcom tam poruszać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ewentualnie są jakieś inne zgłoszenia? Jeżeli nie ma, ja tylko pokrótce powtórzyłbym ten swój wniosek z komisji, żeby ewentualnie z uwagi na to, że gmina od zeszłego roku wspiera mieszkańców w zakresie organizowania przewozów publicznych, to myślę, że byłoby też zasadne, aby podjąć dyskusję z przewoźnikami i próby przekonania ich, aby uruchomili choćby pojedyncze przewozy, pojedyncze połączenia w dni wolne, znaczy wolne, w soboty i w niedzielę, w które również ludzie pracują i niekoniecznie mają się czym w tym momencie wydostać i powrócić do swojej miejscowości.
Panie Przewodniczący, jeżeli mogę. To powiem w ten sposób, że na pewno przewoźnicy podejmą ten temat, tylko trzeba sobie zdać z tego sprawę.
Tak, bardzo proszę.
Ja nie mam nic przeciwko temu, gdyż to jest cenny wniosek. Natomiast trzeba sobie zdać sprawę, że to będzie finansowane w 100% z budżetu gminy. Już nie dołożymy to z Urzędu Wojewódzkiego, tak jak do tego i do tej pory mamy prawie 99% dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego Wojewódzkiego, to tutaj będziemy musieli w 100% do każdego kilometra dołożyć na przykład te 3 zł, czy tam 2,50, zobaczymy jak wyjdzie po przetargu, tego nie wiem, żeby tu mieć taką świadomość. To jest pewnie i dobre, natomiast tutaj trzeba by wiedzieć, że to przewoźnicy tego za darmo nam nie zrobią, bo obłożenia tego nie ma, dużego tych linii, może ze względu na okres, jaki to jest, że mamy ten okres pandemii, gdyż by już kilku, znaczy dwóch przewoźników już byli, że oni w listopadzie stwierdzili, że już zrezygnują, bo im się nie kalkuluje, bo, że tak powiem, liczyli na wpłaty od mieszkańców, że będą jeździć tam mieli bodajże złotówkę za kilometr, a to się okazuje, że tej złotówki za kilometr nie ma, tylko mają tyle, co dopłat z Urzędu Wojewódzkiego. I tak i mówią, że dokładają, ale ja tak jakoś specjalnie nigdy nie wierzę, że jak ktoś dokłada, to znakiem tego, że nie ma najgorzej. A tutaj trzeba się liczyć z tym, że na pewno tego za darmo, tych jednych czy też dwóch kursów w niedzielę czy też w sobotę nam nie zrobią. Musiałby być to nasz koszt własny gminy.
Dziękuję.
No dziękuję. Tu może, żeby doprecyzować, tak jak mówiłem na komisji, tu nawet nie chodzi o to, żeby uruchamiać kosztem budżetu, tylko żeby w ogóle podejmować raz na jakiś czas. Teraz pewnie nie jest to dobry moment, bo z uwagi na pandemię pewnie ten ruch jest w ogóle ograniczony. Natomiast docelowo, tak jak to uzasadniałem na komisji, że z uwagi na to, że istnieją połączenia, które są dofinansowywane przez Urząd Marszałkowski i budżet gminy, traktuję to jako pewną dodatkową korzyść dla przewoźników, którzy mają dodatkowe trasy, których normalnie by nie prowadzili z zewnętrznym źródłem finansowania, to być może z uwagi na istnienie takich połączeń, o ile by się oczywiście ekonomicznie dodawały te połączenia weekendowe, no to po prostu gdzieś im próbować nawet sugerować, czy nawet z nimi jakąś tam presję wywierać na nich, żeby skoro my im pomagamy w jednym zakresie, to może oni pomogą mieszkańcom w innym. No bo sytuacja, w której my mielibyśmy finansować w 100% takie połączenie, przy założeniu, że ono by się nie domykało ekonomicznie, jak chodzi o liczbę pasażerów, no to pewnie docelowo wytworzylibyśmy po prostu duży, duży koszt w budżecie, którego jak mniemam niekoniecznie jesteśmy w stanie ponosić systematycznie. Dziękuję. Czy są dalsze zapytania lub wnioski? Jeżeli nie ma, to dzisiejszą sesję uważam za zamkniętą. Dziękuję bardzo Państwu za obecność.
Dziękuję i do widzenia.